Szanowni Państwo, nazywam się Jerzy Doroszkiewicz, jestem specjalistą do spraw komunikacji społecznej Politechniki Białostockiej. Mam zaszczyt w imieniu jej magnificencji rektor Politechniki Białostockiej, doktor habilitowanej inżynier Marty Kosior-Kazberuk, profesor Politechniki Białostockiej, powitać Państwa na konferencji prasowej poprzedzającej otwarcie Campus 5G Network Open RAN Lab, które dziś uruchomimy w tym właśnie budynku, głównej siedzibie Wydziału Elektrycznego, jednego z dwóch najstarszych wydziałów naszej uczelni. Serdecznie witam jej magnificencję rektor, doktor habilitowaną inżynier Martę Kosior-Kazberuk, profesor Politechniki Białostockiej, pana doktora inżyniera Sławomira Pietrzyka, prezesa zarządu IS Wireless, panią Paulinę Mazurek, współzałożycielkę i prezeskę zarządu Bitspiration Booster, Pana Macieja Staszaka, wiceprezesa Emitel S.A., pana Krzysztofa Kowalczyka, dyrektora sprzedaży w Hewlett Packard Enterprise i pana doktora habilitowanego inżyniera Bogusława Butryłę, profesora Politechniki Białostockiej, dziekana Wydziału Elektrycznego Politechniki Białostockiej. Ale jak widzą Państwo, ławy są wypełnione, bo są z nami m.in. pan Krzysztof Marek Karpieszuk, sekretarz miasta Białegostoku, reprezentujący pana doktora habilitowanego Tadeusza Truskolaskiego, profesora Uniwersytetu w Białymstoku, prezydenta miasta Białegostoku. Jest pan Andrzej Targosz, członek zarządu Bitspiration Booster, pan Piotr Guziewicz, dyrektor Biura Planowania Sieci i Rozwoju Usług w Emitel S.A., panowie Mikołaj Szyszkowski i Łukasz Soliński z Banku Gospodarstwa Krajowego. Jest też z nami także bardzo ważna osoba, pan doktor habilitowany inżynier Mirosław Świercz, profesor Politechniki Białostockiej, pierwszy zastępca rektor, a także prorektor do spraw rozwoju Politechniki Białostockiej, bezpośrednio nadzorujący tę właśnie umowę. Są z nami także doktor inżynier Wojciech Trzasko, prodziekan do spraw rozwoju i współpracy Wydziału Elektrycznego, pan doktor habilitowany inżynier Andrzej Ruszewski, profesor Politechniki Białostockiej, dyrektor Instytutu Automatyki, Elektroniki i Elektrotechniki, pan doktor habilitowany inżynier Łukasz Sajewski, profesor Politechniki Białostockiej, kierownik Katedry Automatyki i Robotyki. Są też wybitni nauczyciele akademicy, pan doktor inżynier Andrzej Zankiewicz, doktor inżynier Maciej Sadowski i nasz gość z Wydziału Informatyki Politechniki Białostockiej, doktor inżynier Tomasz Grześ. Są też z nami przedstawiciele Riga Technical University z tamtejszego Wydziału Telekomunikacji, Aleksanders Ipatovs, Elans Grabs i Tianhua Chen. Przyjechali do nas, bo chcą nawiązać współpracę z Politechniką Białostocką, by wymieniać się doświadczeniami. Oni uruchomili swój Open RAN Lab pod koniec ubiegłego roku także z IS Wireless. Witam przedstawicieli mediów, naszych studentów i obserwatorów transmisji w sieci. Proszę jej magnificencję rektor Politechniki Białostockiej o oficjalne przywitanie naszych gości.
Witam Państwa bardzo serdecznie w siedzibie Wydziału Elektrycznego Politechniki Białostockiej. Szanowni Państwo, Politechnika Białostocka w 75. roku swojej działalności nadal intensywnie się rozwija, zacieśnia współpracę z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Tego dowodem jest też dzisiejsza konferencja prasowa. Mało tego, podejmuje stale nowe wyzwania. Pragnę podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w realizację projektu Campus 5G Open Network, Open RAN Lab za inicjatywę, realizację i rzeczywiście nowe spojrzenie na technologię. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy, panie rektor.
Sieci prywatne 5G są już obiektem zainteresowania jednostek samorządu terytorialnego. Miasto Białystok jest ważnym ośrodkiem akademickim, który na różne sposoby zachęca do studiowania w stolicy Podlaskiego. W Białymstoku już teraz mamy szansę na kształcenie kadr do pracy właśnie w takich sieciach. Dlaczego sieci prywatne przyniosą korzyści ich użytkownikom, wyjaśni nam dr inżynier Sławomir Pietrzyk, prezes zarządu IS Wireless, a zarazem założyciel tej innowacyjnej firmy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę z tego, że możemy dostarczać nasze technologiczne rozwiązania jako polska firma dla polskiej uczelni we współpracy z naszymi partnerami. Ta instalacja, ten początek, mam nadzieję, długofalowej współpracy jest ważny z wielu względów. Po pierwsze, budujemy sieć z wykorzystaniem częstotliwości przeznaczonych do użytku lokalnego. I to jest to rozdanie częstotliwości, to udostępnienie częstotliwości, które prezes UKE zrealizował w połowie zeszłego roku i które ma możliwość takiego oddolnego pobudzenia powstawania tych sieci. I świetnie, że taką sieć mamy możliwość zbudowania na Politechnice Białostockiej. Znaczy zbudowaliśmy ją, będziemy ją rozwijać. Druga rzecz, która jest tutaj bardzo istotna, to to, że budujemy to w modelu otwartym. Model otwarty jest inkluzywny, w którym współpracujemy razem nad stworzeniem tego finalnego kształtu funkcjonalności sieciowej. Oczywiście jest ona zgodna ze standardami, w pełni kompatybilna, ale na jej wpływ mogą wpływać na nią, na jej parametry, na jej funkcjonalności mogą studenci. Tak chcemy pracować, aby to studenci byli współtwórcami technologii. No, to jest model zupełnie inny niż taki, w którym studenci, a jutrzejsi absolwenci po prostu idą gdzieś do pracy coś tylko instalować. Mamy możliwość twórczego pobudzenia młodzieży i studentów i zaangażowania ich w prace techniczne, technologiczne. I trzecia rzecz, którą chciałbym podkreślić, to to, że ten model otwarty, inkluzywny, dlatego jesteśmy w tak tutaj, można powiedzieć, szerokim gronie małego ekosystemu de facto. Ten model otwarty przez wielu jest wskazywany jako fundament budowy sieci szóstej generacji. Więc robiąc ten krok dziś, zapewniamy sobie w pewnym sensie przejście Logiczne do kolejnej generacji systemów telekomunikacyjnych. Bardzo mnie cieszy, że to się dzieje w Polsce, bardzo mnie cieszy, że to się dzieje właśnie w Białymstoku i jestem dumny, że mam przyjemność współpracować właśnie z takimi partnerami jak państwo i robić to przede wszystkim dla studentów, ale ten kontekst użytkowy jest dużo szerszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Powstanie kompletnego laboratorium, bo to nie tylko sieć, ale przecież całe laboratorium, w którym właśnie będą studenci mogli wpływać na parametry tej sieci, nie byłoby możliwe bez udziału m.in. spółki Emitel S.A. Jest z nami pan Maciej Staszak, wiceprezes Emitel S.A.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym serdecznie podziękować za to, że mogliśmy się tutaj znaleźć. Cieszy nas to, że zostaliśmy zaproszeni do tego projektu i z miłą chęcią naprawdę wzięliśmy w nim udział. Jak tutaj do Państwa jechałem dzisiaj z Warszawy, to tak sobie przypominałem moje czasy studenckie. Miałem okazję studiować Wydział Elektroniki, Telekomunikacji i Informatyki na Politechnice Gdańskiej. Spędziłem tam bardzo fajnych 5 lat, natomiast nie przypominam sobie, żeby były wówczas takie fajne możliwości, przepraszam za kolokwializm, jak dzisiaj właśnie stwarzamy tutaj wspólnie z naszymi partnerami, żeby studenci nie tylko siedzieli, no wtedy nad książkami, teraz pewnie nad książkami mniej siedzicie, ale siedzieli nad książkami, oglądali jakieś rysunki, tylko dotykali tego, co jest rzeczywiste, co jest najnowocześniejszym rozwiązaniem technologicznym na świecie. Bo pamiętajmy proszę, że dziś mówimy rzeczywiście o projekcie, który tak naprawdę w wielu, niewielu miejscach na świecie jeszcze funkcjonuje. Mówimy o prawdziwej formule Private Network zbudowanej w 5G w częstotliwości 3942, czyli tak jak powiedział prezes Cyrus Wireless, przygotowanej do budowania sieci lokalnych, kompletnie niezależnych od operatorów szerokopasmowego dostępu do internetu, tworzących zupełnie nowe możliwości i nową przestrzeń dla całej gałęzi technologicznej. Więc cieszę się, że w Polsce, że z młodymi ludźmi, którzy mam nadzieję będą aktywnie korzystać z tego rozwiązania, co więcej sami będą tutaj dużo wnosić ze swoich pomysłów, bo po to też instalujemy tą instancję na Politechnice, żeby pobudzić twórczość. Być może pojawią się nawet wokół tego jakieś startupy, które przyniosą wiele ciekawych rozwiązań. My liczymy też na to, że będziemy mogli czerpać ze współpracy z wami. Wkładamy ze swojej strony technologię, mamy swoje pomysły na tą technologię na przyszłość, ale staramy się uczyć też każdego dnia i dla mnie to będzie naprawdę wspaniałe doznanie i duże wyzwanie do tego, żeby tutaj z Państwem pracować i nie tylko mówić o samej technologii, ale szukać przede wszystkim usług i zastosowania tej technologii w przyszłości. Bo nie robimy tego po to, żeby pokazać, jak technologia, przepraszam za kolejny kolokwializm, jest fajna, tylko robimy to po to, żeby pokazać, jak możemy przyspieszyć rozwój gospodarczy, jak możemy zainwestować w tą nową technologię, zbudować nowe formuły, wykorzystując właśnie sieci Private Networks, które mam nadzieję będą w Polsce kwitły i wierzę też, że przy dużym udziale państwa i też w jakiś sposób zapoczątkowujemy właśnie rozwój też tej sieci, będąc tu dziś wspólnie z wami. Także dziękuję raz jeszcze, cieszę się naprawdę, że jestem tutaj z państwem.
Dziękuję, panie prezesie. Sieci prywatne są już w sferze zainteresowań jednostek samorządu terytorialnego, stąd nasz gość z miasta Białystok, ale też sieci potrzebują mocy obliczeniowych. Kompletne laboratorium to właśnie takie moce. Te Politechnika Białostocka otrzymała tutaj do laboratorium dzięki współpracy z Hewlett Packard Enterprise.
Ja chciałem także podziękować za możliwość uczestnictwa w otwarciu tego laboratorium. No to laboratorium jest takim doskonałym przykładem współpracy pomiędzy uczelnią, pomiędzy polskimi dostawcami innowacyjnych rozwiązań, dostawcami telekomunikacyjnymi, a także międzynarodowymi liderami w dostarczaniu infrastruktury informatycznej, która jest tak niezbędna do budowy sieci 5G. Ja może nie będę się powtarzał, ale chciałem jedną taką ważną rzecz powiedzieć, takie przemyślenie także z drogi <laughs> dzisiaj. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, 5G było takim buzzwordem 4-5 lat temu, wtedy, gdy obiecywano nam to, co to 5G przyniesie. Teraz tym buzzwordem jest oczywiście sztuczna inteligencja i trochę zapominamy o tym, co kiedyś było takim nośnikiem nowoczesności. Dziś otwieracie Państwo laboratorium. W tym laboratorium wierzę, że nie tylko studenci nauczą się korzystać z 5G, ale przede wszystkim pokażą, w jaki sposób technologia jest w stanie dostarczyć wartość do naszej gospodarki, dla naszych instytucji publicznych i prywatnych. Wierzę w to, że Państwo, studenci, którzy będą w tym laboratorium się kształcić, wniosą nowe rozwiązania, wniosą nowe pomysły do czegoś, co też kiedyś było buzzwordem IoT, czyli internetu rzeczy, do rozwiązań dla przemysłu 4.0 czy 5.0, czy do tak zwanych inteligentnych miast Smart City. Także raz jeszcze bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia, za zaproszenie. Dziękuję bardzo.
Krzysztof Kowalczyk z Hewlett Packard Enterprise przypomniał o internecie rzeczy. To już jest normalny <laughs> przedmiot, który wykładamy właśnie w Politechnice Białostockiej. Obecni na naszej konferencji prasowej studenci studiów magisterskich na kierunku elektronika i telekomunikacja, kierunku, który uzyskał EUR-ACE Label, czyli certyfikat potwierdzający wysoki poziom kształcenia oraz zgodność z przyjętymi w Europie normami i zasadami, z pewnością będą chcieli wiedzieć, w jaki sposób będą mogli korzystać z tak unikatowego projektu. Zapraszam do mikrofonu dziekana Wydziału Elektrycznego, pana profesora Bogusława Butryłę.
Dziękuję bardzo. Zanim skieruję moje słowa do studentów, chciałbym przede wszystkim podziękować serdecznie wszystkim Państwu, wszystkim firmom, które zaangażowały się w otwarcie tego laboratorium, zaoferowanie nowych możliwości dla studentów Politechniki Białostockiej, możliwość prezentacji nowych technologii i ucieleśnienia tych pomysłów, które mam nadzieję nasi studenci będą mogli Państwu zaproponować za jakiś czas. Natomiast kierując słowa do studentów, chciałem gorąco namówić Państwa do korzystania z możliwości tego laboratorium. W tym laboratorium poznacie Państwo kolejne możliwości, jakie dają systemy telekomunikacyjne. To jest jedna ze specjalności, jaką oferujemy na kierunku elektronika i telekomunikacja. Ale słowo moje kieruję również do studentów innych kierunków studiów, zajmujących się innymi zagadnieniami. W tym budynku, proszę Państwa, rozwijamy również technologie wspomniane już tutaj, związane z ogólnie pojętą elektroniką i telekomunikacją, z pomiarami, z automatyką, sterowaniem, cyfryzacją przemysłu, przemysłem 4.0, zastosowaniem wybranych rozwiązań z robotyki w przemyśle. Tu wszędzie rozwiązania technologiczne oferowane przez sieć 5G mogą znaleźć zastosowanie i tutaj też można znaleźć ciekawe rozwiązania, które mam nadzieję Państwo zaproponujecie w ramach swoich prac, a być może dalszych osiągnięć zawodowych. Także gorąco namawiam do korzystania z laboratorium na zajęciach w ramach kół naukowych, być może w szkole doktorskiej. To laboratorium, tak jak inne, stoją przed Państwem otworem. Także gorąco zapraszam.
Dołączamy się do zaproszenia pana dziekana, profesora Bogusława Butryło. Zanim pan dziekan zaprosi państwa do zwiedzania, bo to nie jest koniec naszej uroczystości pierwszego w Polsce Campus 5G albo 5G Network Open RAN Lab, chciałbym tylko przypomnieć, że inwestycja została zrealizowana przez firmę IS Wireless, która pozyskała finansowanie od funduszu Bitspiration Booster. Jest z nami pani Paulina Mazurek, pomysłodawczyni i szefowa funduszu.
Dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie i za możliwość krótkiego wystąpienia. Rzeczywiście mieliśmy przyjemność zainwestować w IS Wireless 2 lata temu, jeśli dobrze pamiętam, widząc ogromny potencjał technologii, jaką spółka rozwija, i uważam, że to była naprawdę świetna decyzja. Inwestycja odbyła się w ramach współpracy regionalnej wspólnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, z którym ta współpraca świetnie się układa i tutaj staramy się wspólnie wspierać województwo i pomysły powstające w regionie, jak również mające wpływ na region, rozwijające technologie. Wspólnie zrealizowana również z Funduszem Wschodnim z Białegostoku oraz z Urzędem Marszałkowskim. Także ja serdecznie dziękuję wszystkim naszym partnerom, dzięki którym ta inwestycja była możliwa i w ramach której powstało laboratorium. Ja bardzo dziękuję również władzom Politechniki za to, że dostrzegły ten potencjał i zgodziły się podjąć tego typu współpracę. Bardzo liczę na to, że takich projektów będzie więcej. Liczę na to, że faktycznie przede wszystkim studenci skorzystają z tego rozwiązania. No i jeżeli tutaj pan prezes wspominał o startupach powstających na bazie tej technologii, którą tutaj macie, to my bardzo serdecznie zapraszamy do kontaktu wszystkie startupy. Planujemy kolejne inwestycje już w ramach innych funduszy, ale sieć wsparcia jest ogromna, jest coraz więcej prywatnych funduszy inwestycyjnych w Polsce. Cała masa programów, dofinansowań publicznych, także kibicuję mocno, życzę wam powodzenia i gratuluję serdecznie. Dziękuję.
Dziękuję pani Paulinie Mazurek, prezesce zarządu Bitspiration Booster. A więc, szanowni państwo, widzicie, studenci mają okazję do rozwoju, Politechnika do kształcenia studentów na najwyższym poziomie, który standardem stanie się dopiero za kilka lat, czyli właśnie nauczania, jak wykorzystywać jak najlepiej prywatne sieci 5G. Nie pozostaje nam nic innego, jak podziękować Państwu za to spotkanie i czekać, kiedy dziekan Butryło zaprowadzi Państwa do laboratorium. Jerzy Doroszkiewicz, Politechnika Białostocka.